I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you anyhow.
Siemano, cześć, ja jestem Fearty i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Thief Out of the Shadows. Dobra wiadomość jest taka, że ogarnąłem już drogę, którą musimy się stąd wydostać, lecz najpierw przy okazji pokażę wam, to znaczy znalazłem też e, jeden fajny, cenny przedmiot, który znajduje się tutaj. Przy okazji poszukiwania drogi poza odcinkiem, nie, to nie ten przedmiot, a to ten przedmiot. Nowy unikat.
A fine piece.
Zobaczymy, zaraz wam go pokażę. E, nadgryziony zębem czasu, kamień ten musiał być niegdyś budulcem najstarszego miasta. Okej. Tyle. Uznajmy, że to jest faktycznie unikat. I tylko i wyłącznie dlatego tutaj było to przejście, dla tego unikatu, a ja myślałem, że to przejście jest zrobione po to, żeby jakoś dalej mieliśmy się udać. Byłem w mega wielkim błędzie. Troszkę mnie zmyliło. A droga, którą musimy się stąd wydostać, znajduje się tutaj. Nie wiem, jak to się stało, że ja ją przeoczyłem. W ogóle jakoś nie zjarzyłem, że tędy możemy się poruszać. Tutaj jest pułapka, na której się znajdują bardzo cenne przedmioty, ale my tędy nie idziemy. My idziemy tędy. Do góry. No właśnie. I jakoś mi to umknęło podczas ostatniego odcinku. Ale co zdarza się? Nie ma tu nic ciekawego? A tutaj mamy coś. Brosza czy też moneta, starożytne płacidło. Zejdźmy. A tutaj już nie byłem. Musimy znaleźć ten mechanizm od, wiecie, tej pułapki. Magazyn, przeczytajmy. Siostro, udało mi się zainstalować zamek na drzwiach do maga <clears throat> magazynku. Rośniemy w siłę, a więc musimy coraz bardziej dbać o zaopatrzenie pogrobowców. Ufam, że będziesz otwierać drzwi tylko przed tymi, którzy naprawdę na to zasłużyli. Chwała Orionowi. Dobra. Ale my wyczajmy, gdzie może być tajemniczy przycisk, który pomoże nam zebrać nasze łupy. Chyba że zrobimy to w ten sposób. Bęk, zabierzemy, zabierzemy i spieprzymy. <laughs> Haha. Dobra. To idziemy dalej.
Do góry. O, za tym, kurczę, stworem, który mnie tutaj straszy i bardzo mi przypomina ziomka z Hobbita. Sami wiecie, o kogo chodzi. Tam byliśmy po tej drugiej stronie chyba, tak?
That was the supply lift. What darkness is behind this?
Nie wiem, czy tędy, czy tam w lewo.
The abomination. The sound moves broad. Be wary of your search.
Okej. Tu gdzieś chyba powinien być ten łucznik, który mnie denerwuje. O, tam jest. Którego widziałem, jak zjeżdżaliśmy windą. Dobra. Usunęliśmy się w cień. Kto go zajebał? On jest chyba świeżo zabity tak w ogóle. Podeptajmy go. Pewnie. Pewnie, kurde. Tam są. Okay. Pojedynczo was wybiję.
That's everywhere.
Nie, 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 nie. Dobra, no, dawaj, idź tam.
What's happened to this place?
Okej, tak, udało się. Mam lepszy pomysł. Nie pójdę sobie za nim, tylko poczekam tu na ciebie.
Streets will be safer now.
No podejdź. O tak. Teraz nie powinno być żadnych kłopotów, bo oni się tam nie patrzą.
Stop where you are!
O kurde.
You think I'm a fool? I know where you are now! Allow anyone to get
A nie wie, że tu jestem, dobra. Ha, ha, ha. Okej.
You may have made it this far, but I'll be the end of you!
Czekajcie, or maybe jak strzelę mu w łeb, to powinien paść. Haha, tak o to chodziło. Dobra, wyłączcie ten podkład muzyczny, który mnie już tak ciut, ciut... Czego nie mam tych strzałów fajnych? Podkład muzyczny mnie już denerwuje. Z nimi tak się muszę bić. A, unik. No i co teraz? Masz, bęk. No atakuj. Będzie szybciej, jak cię sprowokuję. Kurde. Jeszcze raz. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Chyba po ptakach. Tak mi się wydaje. I niech ten pod- podkład ucichnie. Dzięki. Już nie mogłem.
A patrzcie, zrobimy coś takiego. A masz strzał. <laughs> Wbij tam w głowę. Bęk. Ej, miałeś wypaść. <laughs> Dobra. Zostawmy to. Zabierzmy to. To. Lina? Nie, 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 nie. To było wyjście tutaj. A my musimy się udać ciut dalej. Nie ma nic. Zapiszmy sobie. Nie tutaj. Bęk, zapisz grę. Choćby tutaj, tak. Wznów. Idziemy dalej, ziomeczki. Jest tu kto? Hello? Anybody home? Się zastanawiam właśnie. Czy tutaj nikogo nie widzę. Czego ja nie jestem wyposażony w strzały, jeśli gdy tylko wyjdziemy z tych ruin, z tego podziemia, ziomeczki, idziemy do pierwszego lepszego sklepu i nakupimy tyle wyposażonka, że to jest niebywałe. Zrobię chyba z tego specjalny, kurwa, odcinek. Komnata katakumb. Dobra. Na razie tu jest spokój w miarę. Coś mam, urnę. Tutaj. <laughs> Teraz nisko, nisko i powoli i po cichu dojdźmy do tego miejsca, które jest wskazane. W ogóle jakąś minimapkę sobie włączę. Ja pierdolę. Masz. Ktoś cię chyba zabił. Ten frajer. Plama krwi. Chyba po tobie. Byliśmy, ziomeczki, mm, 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 świadkami zabójstwa. Mam nadzieję, że nigdzie go tu nie spotkam. A jeśli już, to dam radę się przed nim bronić. Okej. Okay. <laughs> To mi się tutaj nie podoba. Był autozapis. Więc może być ciekawie.
Just like in the asylum, they've been changed by the Primal, changed by Aaron. I need to stop Orion quickly.
O kurde. Znowu oni, a ich się nie da pokonać. Są wrednymi, kurwa, frajerami. Przeskoczmy to. Dam radę to przeskoczyć? Kurczę, wątpię. A jest lina. Super. Mam strzałę z liną. Troszkę wyżej i tam przeskocz. Co tutaj jest? Otwórz zamek. O, i jeszcze coś fajnego, pobocznego będzie. Że jakiś unikat, czy coś znajdę, albo dokumenty. Zaraz się przekonamy. Open the door.
Wow! Mogę to zabrać? Czekajcie. Aha! Było trzeba pomyśleć wcześniej, tak? Teraz mi już to nic nie da, bo już podniosłem wieko. Chyba że poprzez zabieranie tego bym też dostał.
Good find.
Uwaga. Bransoleta z brązogłowym. Ta bransoleta należała do Lady Rochelle, której mąż był pierwszą zanotowaną ofiarą wielkiej plagi. Wstecz, wstecz. Zamknij. Idziemy. Super. Ja mam przeczucie, że warto by było przed tymi ziomkami to zapisać. Tak. Przed spotkaniem z tymi frajerami. O kurwa. O kurwa. Nie, e, e, e. Nie widzisz mnie. Jest wręcz dobrze. Kurde, nie widzisz mnie. Nie, idź sobie stąd. Odejdź. Idź sobie stąd, frajerze. No idź, dobrze jest. Udało się. Ojej. Kręć tym i spadamy. Ciekawe, czy się zczaili. Chyba tak. Bo to dość głośno robię. Bęk. Wow, się wystraszyłem. Ale i tak, ziomeczki, w zakładzie dla obłąkanych było zdecydowanie gorzej. Jest tu kto? Mogę iść tutaj, zobaczmy większą mapę. A co jest tutaj przez to okno, jakbym chciał wyjrzeć? O kurwa. Pułapki. Płonę!
The dawn is coming. Prepare to meet it.
Hmm. Trzeba to jakoś załatwić. W ciekawy sposób. Nieważne, idziemy wyżej. Ta strzała mi kompletnie nic nie daje. Też są pułapki? Nie, czy to po prostu se sra tą, tym ogniem, kiedy tylko chce. Gdzie mam iść? O, tu jest zawór, uwaga. No dawaj. Zakręcamy to. Super, udało się. Teraz pewnie musimy wrócić na dół. I pułapki zostały wyłączone. O właśnie, o to chodziło.
Zabierz to. Stojak na zwój. Zagaśmy świecę. Jeszcze coś tu jest fajnego, ciekawego? Mogę użyć przy tym śrubokrętu? Niestety nie. Zamknij te, te drzwi. O, super. Idziemy do góry. Tu jest drabina przecież. Co ty w ogóle, kurczę, kminisz? Fearty, drabina jest od tego, żeby kurwa jej użyć. Słyszałem kogoś gdzieś i jestem przerażony. Ha. Tam u góry chyba są. A ja muszę użyć tych drzwi. Otworzyć ich? Nie, wyjść do góry po prostu. O. Udało się. I teraz do góry. Wow, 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 wow.
It sounded like something moving. Just beyond the gates.
Dawaj do góry.
Foul creatures. I know it.
I haven't seen them come up this far before.
Super. O to
Not yet.
Do you think Orion could save even the likes of them?
chodziło. Ja kocham takie misje.
There's no saving abominations.
No dokładnie.
Saw that the gate holds.
Zgadzam się pierwszy raz z wami. Powal dwóch? Da się to zrobić? Czekajcie. Zapiszemy grę. I sprawdzę, czy mogę powalić dwóch. A jak nie, to sobie wczytam. A tylko jednego. Ale dobrze, że wybrał miecznika, bo teraz rycerza, bo, bo kusznika bardzo łatwo powalić. Super, no jednocześnie mógłbym to zrobić po prostu po cichu. Nie było tej, y, tej potrzeby, ale chciałem sprawdzić, czy mogę. Być może zrobiłem to też za późno. Gdy się świeciło dwóch, to pewnie wtedy mogłem też y, zrobić tak, że ich dwóch powali. Nie wiem, nie jestem tego pewny w tym momencie. Ale nic, zostawmy to, idziemy dalej. Muszę się tam dostać, ale jak zwykle muszę zbadać też wszystkie inne pomieszczenia, w których to coś może być fajnego. Tutaj nie. Idziemy sobie na pewniaka tam. A tutaj jest coś? Nie ma nic. Okej, przytrzymujmy E i podążamy dalej. No, dawaj.
Wow! Przejście zostało zasypane. Już się nie wrócę. Wieko. A we wieku jedzonko i strzała ze sznurem, podejrzewam. Nie, gazowa strzała. Lubię to, kręcę sobie myszką w prawo, wszystko się samo dzieje. <laughs> Nowa mapa, F jeden. Nie gadajcie, że tu mam sklep. Ale kurwa jaja. Ale dobrze, nie? Nie musimy wychodzić. Zaraz się zaopatrzymy we wszystko. Wow.
Inside that rotunda, Orion is administering his cure.
Dobra.
Aaron's close, I know it.
Jak się dostać do sklepu? Może tędy?
I didn't deserve Orion's blessing.
Powiedzcie, że się dostanę jakoś.
Hesitate.
O, odkręć to. Jest, chyba tak.
Don't have no
Jest wejście do sklepu. Super.
Wasn't like tonight. Still, they feared us.
I to mi się podoba. Zajebiście.
Ourselves back. Now the whole bridge is gone. A hole in Market Street.
Otwieraj. Wchodzimy. Czy to jest sklep? Sklep. Myślałem, jakieś zaopatrzenie znajdziemy.
Have a look.
Siema, cześć, tak, na ciebie liczyłem. Może nie masz tutaj jakoś super dużo tego, ale mamy. Ostra strzała. Kup, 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 kup. Obłowimy się. Wodna. Pewnie. Tyle kasy, że... Dawaj wszystko. Nie masz tego zbyt wiele, ale okej. Wstecz.
Enjoy.
A co, jak wejdę jeszcze raz do ciebie, to się nic nie zmieni.
Something else?
Tak, tylko że nic nie masz.
Nothing tonight.
Ale słabo. Ale i tak się ucieszyłem. Dobra, ziomeczki, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnym odcinku oczywiście będziemy sobie kontynuować wątek główny. Pójdziemy tam w lewo, ogarniemy tych strażników. Będę się starał to robić już jakoś po cichutku, nie chcę się z nimi zadawać w bójki. Ale mam chyba praktycznie wszystkie strzały. Te, to, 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 tak. Wszystko mam, no. I z czego się cieszę. Szkoda, że koleś mi maku nie sprzedał, że go nie ma. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Tyle. Trzymajcie się gorąco. Cześć!